Walerian Kiezik urodził się 13 czerwca 1935 roku we wsi Popieliszki na Wileńszczyźnie. Ojciec był kolejarzem, a matka zajmowała się domem. Miał starszego brata. Rodzina posiadała własne gospodarstwo. Pan Walerian dobrze zapamiętał początki II wojny światowej.
17 września, kiedy to leciały samoloty i chyba ileś bomb zrzucili na Brasław, a to było bardzo słychać dobrze. No i to zaczęła się wojna.
Walerian Kiezik pierwsze lata spędził na zabawach dzieciństwa na Brasławszczyźnie. Bardzo lubił łowić ryby, między innymi w jeziorze Bierże.
Tam na przykład jak tarło się stynka w czasie tarła, no to wystarczyło sak wstawić między przewężenia i postraszyć rybę czymś i to już napędzało do saka i podnosiło się do góry i już pełno było ryb.
Podczas okupacji sowieckiej Walerian Kiezik zaczął pobierać naukę w szkole podstawowej. Do tej pory w pamięci tkwi mu obraz cyklicznych rozstrzeliwań.
Prowadzili w takich kolumnach, jeden przy drugim, także nogę w nogę szli i było tylko taki szum, no to modlitwa ich taki jednocześnie, no i oczywiście dookoła Niemcy z psami i wyprowadzali na tak zwane piaski, tam zaraz za miastem, za Brasławiem. No i później było słychać tok, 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 strzelanie.
Podczas pracy na kolei ojciec Waleriana uratował uciekiniera z żydowskiego getta.
Wiedział, że tata przewiezie przez to jezioro i tam gdzieś dalej pójdzie. No, oczywiście przepłynęli.
Po wojnie w czerwcu 1946 roku Walerian wraz z rodziną wyjechał do Bartoszyc. Po przyjeździe do Bartoszyc osiedlił się z rodziną w gospodarstwie we wsi Długa. Tam wraz z bratem w prowizorycznych warunkach rozwijał swoją pasję fotograficzną. W jednym z pokoi stworzyli ciemnię.
W jednym z pokoi I odsunęliśmy szafę i nad tą szafę położyliśmy taką sklejkę i z przodu to wejście zasłoniliśmy jakimś tam kocem, jakimś tym, a w środku jakaś tam był deska jakaś taka, na którym były talerze i z wywoływaczem, trwalaczem, to wszystkim i było jakieś tam no niby ciemnia.
Szóstą klasę Walerian rozpoczął w szkole podstawowej w Sępopolu. Później uczył się w szkole ogólnokształcącej stopnia podstawowego i licealnego w Bartoszycach i liceum pedagogicznym w Lidzbarku Warmińskim. Po skończeniu edukacji rozpoczął pracę jako nauczyciel fizyki w szkole podstawowej w Liskach. Później pracował w szkole nr 1 w Bartoszycach. Był także nauczycielem w zespole szkół mechanicznych w tym samym mieście. W 1962 roku założył Bartoszyckie Towarzystwo Fotograficzne.